Pokażę Ci sposób na skomunikowanie środowiska CANoe ze środowiskiem LabVIEW. W tym celu tworzę nowy projekt w LabVIEW. Następnie dodaję do niego zmienną sieciową. Nazwę ją LabVIEW Parameter. Będzie to parametr przekazywany z LabVIEW do CANoe. Dodam jeszcze drugą zmienną, Start Test. Będzie służyła do wyzwalania startu testu w CANoe z poziomu LabVIEW. Zapisuję projekt, a następnie robię deploy. Przechodzę teraz do środowiska CANoe. Tworzę nowy projekt, żeby zacząć od czystej kartki. Przechodzę do ustawień głównych programu i zaznaczam checkboxa przy LabVIEW Integration. Pojawił mi się dodatkowy przycisk na panelu LabVIEW Configuration. Otwieram to okno, a następnie skanuję zmienne sieciowe serwera LabVIEW. Zauważyłem, że nie ustawiłem właściwie typów. Chcę, żeby zmienna Start Test była typu całkowitego. Wracam więc do LabVIEW. Zmieniam typ zmiennej, a następnie znów wciskam Deploy. W CANoe skanuję ponownie zmienne i widzę zmianę typu na właściwe. Zaznaczam checkboxy Use in CANoe. Przechodzę teraz do zmiennych systemowych. Widzę, że CANoe stworzyło specjalny kontener ze zmiennymi pochodzącymi z LabVIEW. Mogę teraz te zmienne wykorzystać w dowolnym komponencie środowiska CANoe. Są widoczne w całym środowisku. Tworzę więc Network Node i przechodzę do edytora C A P L. Stworzę teraz fragment kodu, który się wykona, gdy zmieni się stan zmiennej StartTest. Tworzę zmienną lokalną parameter, do której wczytam wartość parametru ustawionego w LabVIEW. Następnie sprawdzam wartość sygnału StartTest. Jeśli ten stan się zmienił właśnie na jeden, wypiszę prosty komunikat w oknie Write Window, umieszczając w nim także wartość przekazanego parametru. Przechodzę teraz do LabVIEW. Stworzę prostego V I do wpisania wartości zmiennych sieciowych za pomocą kontrolek na panelu. Na razie usuwam kontrolki błędów, żeby nie zaciemniały widoku. Zróbmy teraz test. Włączam symulację CANoe. Ustawiam wartość parametru LabVIEW Parameter na losową wartość, a następnie Start Test ustawiam na jeden. Coś się stało, choć pojawiła się jakaś dziwna wartość parametru. To dlatego, że w kodzie C A P L wypisałem wartość zmiennej typu float, tak jakby była to liczba całkowita. Zmieniam więc procent D na procent F, kompiluję i już widzę, że działa poprawnie. Wartości liczbowe zostały przekazane z LabVIEW do CANoe.
Zmienię teraz tego V I tak, żeby rozpoczynał on test, czyli wpisywał do zmiennej wartość jeden. Następnie otwieram środowisko TestStand i przeciągam do niego stworzonego V I Start Test. Po uruchomieniu sekwencji widzę, że w CANoe nic się nie stało, ponieważ w zmiennej Start Test nie pojawiła się nigdy wartość inna niż jeden. Naprawię to za chwilę. W międzyczasie dodam jeszcze dwie inne zmienne sieciowe, tym razem po to, by przekazywać dane w drugą stronę, z CANoe do LabVIEW. Niech to będzie test finished oraz test result. Deploy, następnie dodanie zmiennych w CANoe. W moim teście dodam przypisanie wartości do dwóch zmiennych. W test result dodaję z ręki wartość powiedzmy sześćdziesiąt dziewięć siedemnaście. Test finished będzie ustawiane na jeden, gdy zakończy się test. Modyfikuję teraz V I start test. Najpierw zeruję zmienne start test oraz test finished. Następnie start test ustawiam na jeden. Tworzę również nowego V I wait for test result. W pętli while czekam na zakończenie testu. Gdy wykryję, że test się zakończył, wtedy odczytuję wartość zmiennej test result i wyrzucam ją do indykatora. Teraz w test standzie po rozpoczęciu testu czekam na jego zakończenie. Widzę już w CANoe, że test wyzwolił się poprawnie, jednak nie widzę w test standzie wartości liczbowej. Wracam do ustawień, zaznaczam opcję logowania wyjścia, włączam sekwencję ponownie i już widzę, że wartość z CANoe została przekazana do TestStanda. W test standzie możemy teraz sobie tą liczbę zweryfikować zgodnie z jakimiś limitami dla danego testu. Jeśli spodobał Ci się ten filmik, zostaw komentarz lub łapkę w górę. Dla mnie to informacja, czy warto robić takich filmików więcej. Zajrzyj też na systemy wbudowane kropka p l lub zaproś mnie na szkolenie do swojej firmy.